Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No i taki szybciutki odcinek tutaj, co się dzieje albo co się będzie działo. Więc ja tu jestem w swojej poczcie, to jest oczywiście Gladiator Arena, to nie jest takie istotne, ale znaczy no jak najbardziej tutaj, żebyście odbierali te nagrody, to tyle z Gladiator Areny, ale mamy nowe nagrody, nowe nagrody się tu pojawiły i teraz ważne jest dla tych, którzy ciągle grają i dla tych, którzy na przykład chcieliby zacząć grać <laughs> nawet, to jest dobry moment. Mamy tutaj pięć kostek dostaliśmy dzisiaj, dostaliśmy jakiś chlebek i złoto, które mi co prawda w końcówce sezonu czwartego się nie przyda, no ale pięć kostek przyda się bardzo jak zwykle i teraz przez kilka kolejnych dni, bodajże siedem, będziemy te o pięć kostek odbierać. No bardzo hojnie tutaj nas gra chce wynagrodzić i też przygotować do czegoś, o czym powiem za momencik. Tu była jeszcze rzeczywiście jakaś dodatkowa nagroda. Może tu sobie przejdziemy, bo, bo ja tu nie zaglądam, a warto czasami to zrobić. Mamy dzisiaj właśnie też taką notatkę, cóż się w grze będzie działo. No i tak, tutaj jest cała litania, nie będziemy tego czytać i tłumaczyć zbytnio, ale skupmy się na tych najważniejszych rzeczach. Więc najpierw nam cały czas dziękują tutaj za to, że ciągle gramy, ciągle jesteśmy w Dragonheir. No i też, jak przed chwilą Wam pokazałem, wynagradzają to kosteczkowo bardzo zacnie. Natomiast no, zapowiadają tutaj, że będzie przerwa. No i tak, ja tutaj nie wiem, gdzie ta gra będzie transferowana, co to jest Proxima Beta. To nie jest takie dla mnie istotne. No ważne jest, że od siódmego nowembra, tak, listopada, yy, będzie gra niedostępna na skutek właśnie tych, yy, tych migracji, tych migracji danych, yy, więc cały czas tam działają. I miałem ostatnio w wieściach różnych treści, tam też zapowiadali, co się w grze będzie działo, jakie wydarzenia się pojawią, więc o ile sezon czwarty będzie poniekąd powtórzony, jeżeli chodzi o treści, tak będzie wzbogacony o te właśnie nowe wydarzenia. No i tutaj nie widzę tej daty końcowej od tego właśnie siódmego listopada, ale na początku grudnia już miały się zacząć ten Oak Festival, tak, Festiwal Dębu, na który wszyscy z niecierpliwością czekali i do którego Pewnie wszyscy chętnie kosteczki będą gromadzić i używać, więc tu jak najbardziej no, fajnie, że, że taki prezent, no przygotowujący nas no, do przerwy, bo ta przerwa potrwa, no może potrwać już te kilka tygodni, tak? Od siódmego listopada do pierwszego grudnia to wychodzą pewnie ze cztery tygodnie, może niecałe. No, ale wiecie, będzie na co czekać, będzie można troszkę odpocząć od gry. Zobaczmy przynajmniej te czerwone napisy, bo one tu się wydają takie ważniejsze. Okej. Zanim migracja się rozpocznie. Słuchajcie, tutaj było o tyle ważne, to jest już, widzicie, nie dość, że czerwone, to wygrubione. Ważne jest, żeby wasze konto połączyć właśnie tutaj z Googlem, Facebookiem lub Apple I D. Nie mam pojęcia, co to jest Apple I D, Facebooka rzadko używam, ale z Google jak najbardziej mam tutaj połączone. Tutaj jest troszeczkę właśnie o tym podlinkowaniu. Za to też jakaś była nagroda. Ja dzisiaj odbierałem rzeczywiście, jak im potwierdziłem, więc mam właśnie tutaj to połączone z kontem w Google. I no ważne, żebyście to także uczynili, bo no żeby nie stracić jakichś danych swoich, tak? I później móc to sobie dzięki temu połączeniu w jakiś sposób tutaj odtworzyć. Zacznie się to właśnie siódmego listopada o drugiej pewnie w nocy. No i during this time, tak, czyli podczas tego czasu gra nie będzie no, osiągalna, tak, czy tam otwarta na to, żeby się tam zalogować. No i tutaj jeszcze powtarzają właśnie o tym Google, Facebooku i Apple I D. Dla podróżników, którzy jakby połączą te konto, ok, będzie to właśnie bezpieczne podczas migracji. Cóż tu jeszcze? To wydaje mi się, że wszystko mniej więcej, nie chcę Wam tego po prostu na bieżąco całego tłumaczyć. Tu jeszcze jest Migration Gift, także też nas czekają jakieś gifty, prezenty po tej migracji, tak mi się wydaje, więc będzie jak znalazł na ten właśnie festiwal dębu. No i tutaj, tak jak mówiłem, tam wcześniej nie było napisane, ale właśnie Silent Gods, tak, czyli Cisi Bogowie, są przewidywani, żeby znowu być online pierwszego grudnia. No, sporo to czasu zajmie, ale no tutaj ważne, żebyście sobie na razie poodbierali te kosteczki i jeżeli rzeczywiście chcecie i odpocząć, ale potem wrócić z tymi wszystkimi nagrodami, które teraz warto pozbierać do gry, no to będzie jak znalazł właśnie na te zapowiadane wydarzenia. To jest tutaj, kto chce, to sobie niech to dokładnie przeczyta, ale lepiej jest to jeszcze zrobione na Discordzie, w sensie tam są jeszcze te F A Q, tak? Jakieś frequently asked questions, więc widziałem, że też się ostatnio tam pojawiło jakieś opracowanie, więc może doprecyzują co i jak. No i to tyle, takie wieści różnych treści dotyczące właśnie tej migracji, której jakby się wcześniej nie wiedzieliśmy, ale oni też tam się jakoś właśnie na tym Discordzie tłumaczyli, że chcą to wszystko dobrze się do tego przygotować, zrobić to dobrze i bezpiecznie, no i pierwszego grudnia wrócić już do gry rzeczywiście no, na full. Także tyle na tą chwilę z mojej strony. Do następnego razu. Cześć.